Znajdujemy się na poligonie pod Toruniem. Tutaj odbywa się egzamin na dowódców plutonu. Biorą w nim udział podchorąży Wojsk Obrony Terytorialnej. Jest ze mną Konrad. Cześć.
Cześć.
Na jakim jesteś etapie?
Dzisiaj mamy egzamin praktyczny z takich przedmiotów jak rozpoznanie, taktyka, kierowanie ogniem. Wczoraj były teoretyczne, dzisiaj praktyczne.
Jak sobie radzisz?
Jak na razie dzisiaj jest bardzo dobrze. Pytania niektóre są zaskakujące, ale lubię improwizować, także daję sobie radę.
Będziesz dowódcą plutonu wkrótce?
Oczywiście.
Tak jak cała reszta tych 89 młodych ludzi. Trzymamy mocno kciuki, no i zobaczmy, jak sobie radzą.
Na początku miałem za zadanie przeprowadzić plan zasadzki, następnie przejście do tak zwanej okrężnej.
I jak ci poszło?
Wydaje mi się, że dobrze. Dużo ćwiczyliśmy te zagadnienia. Ja w ogóle jestem bardzo zadowolony z tego powodu, że od 2016 roku Wojska Obrony Terytorialnej powstały, bo to jest integralny element obrony, a że jest to złożone z cywili, wydaje mi się, że tak to powinno wyglądać. No jest potencjał wśród tych ludzi. Myślę, że dam radę dowodząc nimi.
Z czego ten egzamin dokładnie będzie teraz?
Teraz mamy skierowanie ogniem.
Ja jestem laikiem. Co to oznacza?
Tak, mamy określenie swojego punktu stania w terenie, wyznaczenie na przykład sektoru bądź pasów ognia.
Jaka jest główna trudność tego egzaminu konkretnie?
Myślę, że chyba stres najbardziej. Tak, to myślę, że jesteśmy przygotowani i teoretycznie, i praktycznie, więc tylko wystarczy podejść i mam nadzieję, że szczęście żołnierskie nam dzisiaj dopisze. To jest jedno z podstawowych cech żołnierza, żeby odnaleźć się w terenie, dlatego dobra znajomość mapy, odnalezienia się, jak również poprowadzenia na przykład sekcji czy plutonu z jednego punktu do drugiego, bez możliwości korzystania z telefonu, jest takie kluczowe w zadaniach, które też będziemy dzisiaj realizować.
Czyli Google do kieszeni, a długopis w rękę.
Nie zawsze Google zadziałają nam w lesie, także jak najbardziej busola, kompas, mapa, no i nasza wiedza, którą zdobyliśmy.
Szkolenie teoretyczne tych podchorążych w Akademii Wojsk Lądowych trwa 12 miesięcy i dzieli się na zajęcia teoretyczne i praktyczne. W Centrum Szkolenia Wojsk Obrony Terytorialnej szkoliliśmy tych podchorążych w dwóch okresach, w styczniu oraz w lipcu. W styczniu był to okres wstępnej specjalizacji, gdzie podchorążowie uczyli się z zakresu dowódcy sekcji, praktycznego dowodzenia sekcją lekkiej piechoty. Natomiast w lipcu jest to już część specjalizacji zawodowej, gdzie uczą się w roli dowódcy plutonu. My zarządzamy talentami, czyli szukamy takich ludzi, którzy później mogą wojsku coś dać.
Natomiast ścieżka kariery żołnierza Terytorialnej Służby Wojskowej jest taka, że na początku służy u nas jako żołnierz obrony terytorialnej, natomiast jest możliwość, żeby przejść na służbę zawodową.
Dlaczego wojsko wybrałeś?
Dlaczego wybrałem wojsko? A bo jestem dumny ze swojego pochodzenia i jeżeli miałbym bronić swojego kraju, to wolę go bronić niż uciekać. A jeżeli mam go bronić, no to już przynajmniej wolę wiedzieć, jak to zrobić.